No dzień dobry Państwu, witamy dzisiaj. Gramy o trzy miliony, czyli tam trzydzieści tysięcy czy tam ileś. No i proszę Państwa, zaczynamy. Proszę dzwonić. Halo? Halo? Dzień dobry. <laughs> No to gdzie jest, wie pan, że trzecia osoba, która zadzwoni do nas, pan jest właściwie pierwszą teraz osobą, to właśnie będzie grać. Pan jest trzecią, to pan jest znaczy pierwszą, nie, nie. No dobra. <laughs> Dzień dobry, pani jest właściwie druga. A następna osoba, no to dziękuję. Bardzo mi przykro, ale musi pani... Musi pani <laughs> się wyłączyć. O, dzień dobry panu. No i wie pan, że będzie grał? Co? Co, co? No i zaczynamy. Jak to by było? No właśnie, będziemy mówić stop, no. No poczekaj <laughs> pan chwilę. Ma pan już milion złotych, gra pan dalej? No to niech pan mówi stop. No i gra pan dalej, ma pan już dwa miliony, przed panem jeszcze milion. Może pan... Proszę? Nie słyszę panu. Że co? Koszulki? <laughs> Dobrze, ma pan koszulkę i milion złotych, gra pan dalej? <laughs> Dobra, ma pan koszulkę i dwa miliony, czy gra pan dalej? Jeszcze milion złotych może pan zyskać. Proszę? Czego? No to dobra, do pięciu. Jeszcze raz, gra pan? No to stop, proszę. No i ma pan już właśnie, ile tam ma pan? No, cztery miliony i koszulkę. Gra pan dalej? No to niech pan mówi stop.
No niestety nie, nie udało się panu. No muszę pana przestrzec. Może pan jutro zagrać, za dużo za mało. Dobrze, teraz proszę pana te, teledysk dla pana. Ty, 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 <laughs> jakaś tam sobie muzyka gra.